Siemanko, z tej strony KACPER ICE. Dziś, no, jak widzicie, nagrywam FNAFa. Dalej próbuję przejść tą piątą noc. E, na początku chcę was przeprosić, że nie nagrywam, po prostu nie miałem czasu. Lecz w zamian dam wam, e, po prostu będę częściej nagrywał. Najczęściej filmiki będą w sobotę i niedzielę. No i po prostu życzę, po prostu mam nadzieję, że wam to się spodoba, więc po prostu zaczynamy. No, nie wiem, czy mi się uda tą piątą noc przejść, bo ciężko, ciężko jest, widzowie, tą piątą noc przejść. Więc, dobra. Tutaj. Dobra, tu sobie ten. Foxy. Ja mam sobie na to strategię, że po prostu patrzę tylko na Foxy'ego i tutaj jak po prostu będą yy, i tutaj będę patrzył. A jak po prostu będą się pojawiać przy drzwiach, to od razu zamykam. O Jezus. Dobra. dwunasta A M. Tutaj Chica już stoi przy drzwiach. Nie wiem, jak on. Najbardziej w sumie boję się Freddy'ego i Boniacza, bo Boniacz to stoi pięć lat przy drzwiach, a, a Freddy to tutaj stoi i nie, i nie idzie sobie. Po prostu, no. Tak najłatwiej to wytłumaczyć. Boniacz, Jezu, jeszcze Boniacz się nie poruszył, Jezu, jego rekord życiowy. Dobra. A, już się poruszył, to super. Dobra. Nie ma nikogo, to sobie poczekam. Dobra, jest pierwsza A M. Freddy się już poruszył. No. Mam nadzieję, że przejdę tam już noc. O, i ma, i... O, mam nadzieję, że przejdę. Pamiętajcie, yy, że jak wbijemy tysiąc subskrypcji na tym kanale, to, to stworzy mój nowy kanał Kacper dwa kropka zero. Tam będą na przykład różne rzeczy się pojawiały.
Na przykład, nie wiem. Dobra, zdychaj szatanie. Leci i wywala. Nienormalny. Chica cały czas stoi. No i pamiętajcie, żebyście, jak wbijemy tysiąc subskrypcji, to tworzę mój drugi kanał Kacper dwa kropka zero. O, jeszcze pamiętajcie, żeby wbić i zobaczyć kanał, no mój, mój w sumie drugi, bo tamten to będzie trzeci, KACPER ICE Short. Tam po prostu nagrywam, e, no po prostu shorty nagrywam. E, i, i wpiszcie w komentarzach, coś, czy chcecie odcinek z Ultimate Custom Night, bo ja mogę z tego nagrać, jak chcecie oczywiście. To bez problemu, nagram. Dobra. O jest. Dobra. Jest druga A M, no, zaraz trzecia. Ja mam pięćdziesiąt cztery baterii. To jest chyba źle. Mam nadzieję, że przejdę tę noc. Freddy już stoi. Dobra, jest trzecia A M. Teraz e, animatroniki będą bardziej aktywne, więc będzie trzeba bar- bardziej uważać. Dobra, wyluzuj luzuj gacie, Chica. W sumie ty ich nie masz. Dobra. Mm. Gdzie jest ten Freddy? Jezu. A Boniacz? Boniacz? Boniacz jest dawno przy drzwiach nie był. Jezu, jego osiągnięcie życiowe. No. Jeszcze stoi przy, przy tych drzwiach. Poszedł.
Zdychaj. Właśnie piszcie w komentarzach, że jak jest ten Freddy, to jak go się pozbyć tutaj. Muszę mieć zamknięte drzwi, czy co? W każdej chwili teraz może mnie zabić w sumie. Jak widzieliście ostatni film. Może zamknę. Na wszelki wypadek. Może pójdzie sobie. Ty poszedł sobie. Może jednak nie? Wywalaj. Jezu. Nikt ciebie tutaj nie chce. Nikt ciebie nie lubi. Może ja po prostu na niego patrzeć nie muszę. Piszcie w komentarzu, bo ja ich nie wiem. Jest czwarta A M. A M. Jest bardzo dobrze. Poszedłeś? Poszedł. Nara. szesnaście bat- mam piętnaście baterii. trzynaście baterii mam. dwanaście. Jest czwarta A M. Jak ja to przejdę za... Nie wiem, którym razem, to ja będę, to będę w niebie. Dobra, nie wiem, będę miał zamknięte te drzwi, bo ja nie wiem, jak, jak go pozbyć. Dawaj, szósta, szósta, proszę. Jest tak blisko, widzowie. Proszę, widzowie, niech ja to zrobię. Modlę się już, proszę. Niech, niech to zrobię. Żeby więcej już tego nie powtarzać. Już tyle się nagrałem w tego FNAFa jeden. Proszę, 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 proszę. Niech wybije teraz szósta. Proszę, niech wybije szósta.
Nie. Było, widzowie, tak blisko. Tak blisko było. Nie wiem, pięć sekund. pięć sekund dłużej by było i może bym przeszedł w końcu to. Jezusie, widzowie. Nie. Tak blisko to było. Tak blisko. Mamy. Po co ja mam to kupić? A co to daje? Dobra, próbujemy jeszcze raz, widzowie. Może tym razem przejdę już tą noc. Dobra. Czy jesteś chory psychicznie, czy co cię? Chyba coś cię boli, Foxy. Foxy to, to już jest jakiś chory psychicznie, że on tak... On nawet się już nie zaczął, on już próbuje już do mnie wbić. Weź się, ty się uspokój. Ej. W sumie dziwne. W sumie to już piąta noc, to się nie dziwię. Chica też. Freddy też się poruszył. Pierwszy śmiech jest. Dobra, jest pierwsza A M. Dobra. Jak ja to wygram, Jezu, wygram. Jak to przejdę, osiemdziesiąt baterii, pierwsza A M. Jeszcze pięć godzin po tej robocie.
Dobra. Ja nawet nie wiedziałem, nawet nie spojrzałem, że tutaj jest, że tutaj jest Bonnie. Ja tylko usłyszałem, że, że, że ten głos, ten dźwięk i już od razu zamknąłem drzwi, bo nie ma. Dawaj drugą A M już. Ile? Ile w ogóle trwa jedna godzina? Nie, ile trwa w ogóle jedna noc? Dobra, weź się utkaj, Freddy, nikt ciebie nie lubi. Jak ja tu mam nadzieję, że to przegram. Jestem zmęczony tym FNAFem. No? Dobra. Oho, i tak była Chica, dobra. Wywala. Super, widzowie. Ja kiedyś w ogóle grałem tak FNAFa. Na ciebie chyba nie patrzymy. Albo zamknę drzwi na jakby coś. Miał otwarte, jakby coś to zginę. Nie patrzymy na ciebie chyba. Muszę mieć chyba zamknięte drzwi, albo nie mogę na niego patrzeć. Bo ja nie wiem już.
O Jezus. Tak skupiłem, że nic nawet nie gadałem. Nie no, ja chyba już tego nie przejdę, za mało baterii mam. Albo jak teraz wybiję już czwarta, może będę miał szansę. Nie miałem szans. O Jezus, widzowie. No, nie przeszłem już tego. Dobra, no. Nie chcę się. Dobra, no to... To na tyle w tym odcinku chyba. Dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Nara.